Wyjaśnimy w tym nagraniu kilka tematów, poniżej je wymienię. Siła aury, moc rytuału magicznego, spokój, boski umysł, czytanie z Akaszy, aureola, moce. Przejdźmy do pierwszego, czyli siła aury, jej zasięg w metrach i kilometrach i wpływ na ludzi mierzony skalą świadomości Hawkinsa. To bardzo interesujące pytanie, które łączy skalę świadomości Hawkinsa z ezoterycznym pojęciem aury i jej energetycznego oddziaływania. Oto pełna analiza, poziom po poziomie, w kluczowych zakresach obejmująca siłę aury, procent mocy światła, zasięg oddziaływania, metry, kilometry, stopień ochrony energetycznej, wpływ na innych ludzi i otoczenie, transformacja, reakcje, inspiracje. Poziomy niskie 20-199. W tych zakresach aura jest bardzo osłabiona. Ma dziury, jest ciemna, ciężka, zabarwiona emocjami takimi jak wstyd, lęk, złość czy żal. Siła światła jest niska, między 0 a 5%. Zasięg aury wynosi od kilku centymetrów do około 1,5 metra. Ochrona energetyczna prawie nie istnieje, osoby na tym poziomie są podatne na wpływy innych, przyciągają wampiryzm energetyczny, a także negatywne byty. Taka aura działa na otoczenie w sposób nieświadomy i trudny, wywołuje napięcia, niepokój, konflikty. Ludzie mogą czuć się źle w obecności takiej osoby lub czuć przymus pomagania jej z litości. Poziom odwagi 200. To pierwszy poziom prawdziwej duchowej mocy. Aura nabiera przejrzystości i stabilności. Siła światła wynosi około 10%. Zasięg wzrasta do od 2 do 3 metrów. Ochrona energetyczna zaczyna działać, pojawia się naturalna granica. Osoba przestaje być ofiarą energii otoczenia i zaczyna samodzielnie kształtować swoje pole. Wpływ na innych staje się pozytywny, inspiruje, wprowadza porządek, zachęca do uczciwości, odpowiedzialności i działania. Poziomy rozwoju osobistego od 250 do 499. W miarę wzrostu świadomości przez neutralność, gotowość, akceptację, aż do rozsądku aura staje się coraz jaśniejsza, bardziej harmonijna i uporządkowana. Siła światła rośnie do od 20 do 35%. Zasięg pola energetycznego sięga 5 do 12 metrów. Ochrona energetyczna jest mocna, aura nie tylko odbija niskie energie, ale też naturalnie przyciąga dobro, stabilność i współpracę. W obecności takiej osoby inni czują się swobodnie, akceptowani, zmotywowani i spokojni. Umysł się wycisza, emocje łagodnieją, pojawia się chęć pracy nad sobą. Poziomy miłości i duchowego serca od 500 do 599. Aura staje się świetlista, promienista, często złocista lub różowo-srebrna. To poziomy bezwarunkowej miłości, radości i głębokiego uzdrawiania. Siła światła sięga od 50 do 85%. Zasięg może wynosić od 50 metrów do nawet 10 kilometrów w polu promieniowania. Ochrona energetyczna staje się doskonała, nie oparta na walce, ale na subtelnym świetle, którego nic nie może naruszyć. Zła energia się rozpuszcza, nie ma dostępu do tej istoty. W obecności takiej osoby ludzie doświadczają wzruszenia, łagodnieją ich serca, mogą płakać, przebaczać, odzyskiwać sens życia.
Czasem nie rozumieją, co się dzieje, ale czują, że są w obecności kogoś czystego i prawdziwego. Duchowe uzdrowienia mogą dziać się spontanicznie. Poziomy oświecenia 600 000. Tutaj aura przestaje być tylko energetyczna, staje się boską obecnością. Siła światła przekracza 90%, a nawet osiąga 100%. Jej zasięg obejmuje dziesiątki kilometrów, a na najwyższych poziomach całą planetę, niezależnie od czasu i przestrzeni. Nie ma już klasycznej ochrony, bo nic nie może przeniknąć tej obecności. Jest to pole nieskończonego pokoju, ciszy, mądrości i obecności Boga. Wpływ na innych ludzi może być tak głęboki, że prowadzi do spontanicznych przebudzeń, duchowych wizji, uzdrowień, a nawet zmiany losów całych społeczności. Taka osoba promieniuje jak duchowe słońce, przemienia świat bez słów, samym istnieniem. Dodatek, czyli moc rytuału magicznego w zależności od poziomu świadomości według skali Hawkinsa. Poziom 20 wstyd, rozpacz, moc rytuału około od 1 do 5 jednostek, praktycznie bliska zeru, negatywna, destrukcyjna energia. Poziom 50 strach, moc rytuału około od 10 do 50 jednostek, bardzo słaba, nieefektywna, wzmacnia negatywne wzorce. Poziom 100 apatia, moc rytuału około od 100 do 500 jednostek, nadal niska, możliwe delikatne efekty, raczej brak realnej mocy transformacji. Poziom 200 odwaga, moc rytuału około 1 0 0 0 5 0 0 0 jednostek, zaczyna być wyraźna moc tworzenia i zmiany, realne efekty na otoczenie. Poziom 310 neutralność, moc rytuału około 10 0 0 0 50 0 0 0 jednostek, stabilna, skuteczna moc rytualna, wpływ na ludzi i środowisko. Poziom 400 rozjemczość, moc rytuału około 100 0 0 0 500 0 0 0 jednostek, silna moc, harmonizująca i uzdrawiająca. Poziom 500 miłość bezwarunkowa, moc rytuału około 1 0 0 0 0 0 0 5 0 0 0 0 0 0 jednostek, bardzo duża moc transformacji, uzdrawiania i manifestacji. Poziom 600 radość, moc rytuału około 10 0 0 0 0 0 0 50 0 0 0 0 0 0 jednostek, moc globalna, zmieniająca energię dużych grup ludzi. Poziom 700 pokój, moc rytuału około 100 0 0 0 0 0 0 500 0 0 0 0 0 0 jednostek, praktycznie boska moc, głęboka transformacja i jedność. Poziom 800 plus oświecenie, moc rytuału przekracza miliardy jednostek, działanie na poziomie planetarnym i uniwersalnym. Zasięg działania rytuału według poziomu świadomości. Od 1 do 50 cm do kilku metrów, energia bardzo słaba i rozproszona. Od 100 do 200 kilka metrów do kilkudziesięciu metrów. Od 310 do 400 kilkadziesiąt metrów do 1 kilometra. Od 500 do 600 kilka kilometrów do kilkunastu kilometrów. Od 700 do 800 plus oddziaływanie globalne i ponadczasowe. Tak przedstawiona skala jest logarytmiczno-symboliczna, odzwierciedlająca przyrost mocy rytuału wraz ze wzrostem poziomu świadomości, a zarazem zachowująca realistyczne proporcje energii przy niskich poziomach.
Dodatek numer 2, czyli jak osiągnąć spokój. Aby osiągnąć spokój emocjonalny i umysłowy, należy podnieść wibracje, bo myśli i emocje na pewnym poziomie wzwyż zanikają i jest tylko spokój, nie pojawiają się myśli i jest to podane i wyjaśnione na skali świadomości Hawkinsa. Masz rację, w skali świadomości Davida R. Hawkinsa myśli i emocje charakterystyczne dla niższych poziomów, np. lęk, duma, pożądanie, gniew, zanikają, gdy świadomość wznosi się na wyższe wibracje. Im wyżej na skali, tym umysł staje się coraz bardziej spokojny, klarowny, a w końcu cichy. Stan spokoju mentalno-emocjonalnego w skali świadomości Hawkinsa zaczyna się wyraźnie od poziomu 500, czyli poziomu miłości bezwarunkowej. Na tym etapie człowiek przestaje reagować lękiem, złością czy dumą, ponieważ jego postrzeganie rzeczywistości opiera się na akceptacji, empatii i wewnętrznej harmonii. Myśli nadal się pojawiają, ale są znacznie łagodniejsze, bardziej konstruktywne i pozbawione osądu. Emocje nie ranią, są ciepłe, stabilne i spokojne. Gdzie zaczyna się stan spokoju mentalno-emocjonalnego w skali Hawkinsa? Gdy świadomość wznosi się dalej do poziomu 540, czyli radości, następuje głębsze przekształcenie. Umysł zaczyna naturalnie cichnąć. Osoba doświadcza stanów kontemplacji, zachwytu i medytacyjnej ekstazy. To poziom, na którym zaczyna się autentyczny pokój ducha, a emocje ustępują miejsca stanom wewnętrznej błogości, współczucia i duchowej obecności. Myśli pojawiają się coraz rzadziej, często tylko wtedy, gdy są potrzebne, ale nie dominują już świadomości. Prawdziwa cisza umysłu, stan wolny od myśli, pojawia się dopiero od poziomu 600, czyli poziomu pokoju. To moment, w którym ego praktycznie znika, a świadomość nie potrzebuje już myślenia jako narzędzia. Umysł staje się absolutnie cichy, a osoba doświadcza mistycznych stanów jedności, obecności i wiecznego teraz. To przestrzeń poza emocjami, poza czasem, obecność jako czyste istnienie. Powyżej 600 zaczynają się poziomy oświecenia 700 1000, gdzie nie tylko zanikają myśli i emocje, ale też rozpuszcza się poczucie indywidualnego ja. Pozostaje jedynie świadomość boska, jedność, prawda. Podsumowując, stan spokoju emocjonalnego i umysłowego zaczyna się od 500. Cisza mentalna pogłębia się od 540. Pełna wolność od myśli i ego zaczyna się od 600. Podsumowanie. Spokój umysłu i emocjonalna cisza pojawia się w pełni od poziomu 540 wzwyż, ale prawdziwa wolność od myśli zaczyna się od poziomu 600. 600 pokój PiS to pierwszy poziom, gdzie myśli cichną trwale, a świadomość jest obecna bez potrzeby myślenia. Na tym etapie nie ma emocji w sensie dramatycznym, jest tylko głębokie współodczuwanie, zrozumienie i jedność z bytem. Dodatek numer 3. Boski umysł. Boski umysł, czyli stan, w którym wiedza, mądrość lub zrozumienie nie pochodzi ani z naszego ego, ani z podświadomości, ale zostaje zesłane z góry, odpowiada bardzo wysokiemu poziomowi świadomości w skali Hawkinsa, typowo. Poziomy 700 000 plus transcendencja osobowości, mistyka, jedność z boskością.
Oto, jak można to ująć precyzyjnie. Poziom 600 pokój, promieniująca obecność. Tu kończy się racjonalność. Umysł nie może już pojąć, tylko zostaje pochłonięty przez ciszę, zachwyt, obecność. Objawiają się błyski zrozumienia, ale jeszcze nie jest to pełna unia z boskim umysłem. To próg. Poziom od 700 do 850 oświecenie, bezczasowa mądrość. Zaczyna działać boski umysł, nie poprzez myślenie, ale poprzez objawienie, czyste poznanie, gnosis. Osoba nie myśli, ale wie, bez procesu, bez wnioskowania. Wiedza napływa często w postaci intuicyjnych obrazów, olśnień, archetypów. To poziom wielu mistrzów duchowych, mistyków, awatarów. Poziom 850 000 pełna jedność z boskością. Boski umysł tożsamy z Twoją istotą. Nie ma już podmiotu, który otrzymuje, tylko czysta obecność, bez formy. Umysł człowieka nie istnieje oddzielnie, jest narzędziem boskiego pola świadomości. W takim stanie mówi się o samadhi, satori, unii z Bogiem, Królestwie Niebieskim w tobie. Cechy działania boskiego umysłu. Brak lęku, wątpliwości, osądu, wszystko jest jasne. Nie ma poszukiwania, jest pełnia. Mowa i działanie stają się kanałem dla wyższej inteligencji. Wiedza ma charakter uniwersalny, archetypiczny, ponadczasowy. Jeśli doświadczasz przebłysków takiej inspiracji, ale nadal masz świadomość siebie jako odbiorcy, to jesteś w przejściu między poziomem od 500 do 600 a 700. Działanie boskiego umysłu może wtedy przybrać formę objawienia duchowego, wizji, głosu wewnętrznego, channelingu wysokiego poziomu bez ego, całkowitego zaufania prowadzeniu bez lęku. Dodatek numer 4, czyli na jakim poziomie pojawia się aureola, która z automatu czyni nas osobami świętymi. Aureola w sensie świętości zesłanej z góry, jako znak działania boskiego umysłu, pojawia się od poziomu świadomości 700+ w skali Hawkinsa. Dlaczego 700+? Poziom 700 to przekroczenie osobowego ja, kończy się indywidualne ego. To pełna obecność jaźni boskiego umysłu, której nie da się osiągnąć z poziomu umysłu czy podświadomości, jest zesłana przez łaskę. Od tego poziomu człowiek nie mówi ja, lecz to działa przeze mnie. Aureola staje się wtedy emanacją czystej boskości, a nie nagrodą za rozwój. Poziom od 700 do 849 oświecenie. Na tym etapie następuje pełne zjednoczenie z boskim umysłem, ale jeszcze w formie ludzkiej. Osoba, która osiąga ten poziom, przekracza osobowe ja, rozpuszcza ego i doświadcza rzeczywistości jako jednego nieskończonego pola świadomości. Nie działa już z intencji, pragnienia czy myślenia, staje się czystym kanałem ducha. To właśnie od tego momentu pojawia się aureola, jako subtelne, złociste, jasne światło wokół głowy, często widoczne dla wrażliwych duchowo lub jasnowidzących. To światło nie jest emanacją osobistej mocy, lecz manifestacją obecności Boga w człowieku. Osoba taka promieniuje świętością, chociaż często nie wypowiada żadnych duchowych nauk, sama jej obecność ma moc transformującą.
Poziom 850 000 boskość. Na tym poziomie kończy się nawet to, co można nazwać osobowym oświeceniem. Świadomość całkowicie rozpuszcza się w czystym absolucie, w nieskończonym jestem. Taka istota nie tylko żyje w Bogu, to sam Bóg działa przez tę formę. Aureola przechodzi tutaj w formę, która w ikonografii chrześcijańskiej, buddyjskiej i hinduistycznej znana jest jako mandorla, owalne lub migdałowe pole światła otaczające całe ciało, często przedstawiane jako pełne słońce, krąg ognia lub białe światło. To nie tylko znak świętości, to znak pełnej obecności Boga na ziemi poprzez ciało ludzkie. Tego typu obecność miały takie postacie jak Jezus Chrystus po zmartwychwstaniu, niektóre przedstawienia Marii, na przykład Matka Boska z Guadalupe, Buddy w chwili parinirwany, a w tradycji mistycznej także awatarowie tacy jak Ramana Maharshi czy Ramakrishna. Dodatek numer 5, czyli czy czytanie z Akaszy, czy jest ono dostępne z automatu na pewnym poziomie świadomości? Tak, czytanie z kronik Akaszy staje się naturalnie dostępne na pewnym poziomie świadomości w skali Hawkinsa, ale nie jest to automatyczne w sensie pełnego dostępu bez żadnego wysiłku. To raczej stopniowe otwieranie się na określony wymiar percepcji, które wynika z czystości intencji, ugruntowanego poziomu świadomości, zazwyczaj od 500 do 600+. Zharmonizowania niższych czakr z wyższymi, czyli brak egoicznego zabarwienia, pragnień lub projekcji. Zdolności do wejścia w stan głębokiej obecności, ciszy i czucia duszy. Poziomy świadomości a dostęp do Akaszy. 500 poziomy umysłu, lęku i pragnienia, duma, strach, żal, pożądanie, złość, duma, odwaga, neutralność, rozsądek. Na tych poziomach dostęp do kronik Akaszy jest bardzo ograniczony lub zniekształcony. Percepcja jest filtrowana przez ego, pragnienia, osąd i mentalne projekcje. Informacje intuicyjne mogą się pojawiać, ale są często pomieszane z osobistymi emocjami, wyobrażeniami lub iluzjami. Przykład, ktoś może sądzić, że odbiera przekazy z wyższych sfer, ale w rzeczywistości są to własne nieprzepracowane pragnienia lub strachy. Od 500 do 540 miłość bezwarunkowa, serce, empatia. Tu zaczyna się prawdziwy, subtelny kontakt z polem Akaszy przez czucie, obecność, współodczuwanie i bezwarunkową akceptację. Człowiek jest już dostrojony do energii duszy i zaczyna odbierać przekazy przez sny, intuicję, synchronię, medytację serca. Forma dostępu, symboliczne sny, głębokie przeczucia, kontakt z przewodnikami duchowymi, przekazy podczas modlitwy. Od 540 do 600 radość, obecność, pokój. Na tym poziomie dostęp do Akaszy staje się stabilniejszy i głębszy. Ego nie dominuje, więc przekazy są czystsze, a kontakt z własnym wyższym ja bardzo silny.
Zdolność do channelingu, jasnowidzenia lub duchowego poznania pojawia się spontanicznie. Wiedza płynie intuicyjnie i klarownie. Forma dostępu, wglądy podczas medytacji, channeling duszy, nagłe objawienia duchowe, dostęp do informacji o przeszłych wcieleniach, celach duszy. Od 600 do 700 pokój, iluminacja, ponadumysłowa obecność. Dostęp do Akaszy jest niemal nieograniczony. Osoba przebywa stale w polu jedni, ma głębokie poznanie natury rzeczywistości i jest w stanie czytać informacje bez filtrów ego. Nie ma już potrzeby szukać, wiedza przychodzi natychmiast przez pole świadomości. Forma dostępu, bezpośrednie poznanie, wiedzenie bez myśli, jedność z polem Akaszy, duchowe, widzenie przez czas, czytanie losów duszy i karmy. 700 000 oświecenie, jedność, boskość. Tu znika podmiotowość. Nie istnieje już ja, które czyta Akaszę, ponieważ świadomość jest Akaszą. Wszystko jest jawne, przezroczyste. Człowiek trwa w stanie wszechwiedzy bez potrzeby rozróżniania. To stan pełnego zjednoczenia z źródłem, w którym każde pytanie jest zarazem odpowiedzią. Forma dostępu, czysta obecność, w której cały wszechświat jest wewnętrznie jawny, bez pytania, bez analizy, bez osobowego czytania. Co oznacza czytanie z Akaszy na tych poziomach? Na od 500 do 600 to często wglądy serca, sny, intuicje, czasem spontaniczne wizje lub wiadomości od wyższego ja. Na od 600 do 700 to pełniejsze odczyty, pojawiają się konkretne obrazy, przekazy, głębokie zrozumienie przeszłości, karmy, lekcji duszy. Powyżej 700 znika nawet potrzeba czytania, wszystko jest jawne w polu jedni, a ty wiesz poprzez bycie. Tu znika podmiot i przedmiot, więc nie ma czytam Akaszę, jest raczej ja jestem Akaszą. Warunki umożliwiające dostęp, czysta intencja, służba, nieciekawość, pokora i cisza wewnętrzna, brak osądu, oczekiwań, ambicji. Wysoki poziom integracji psychicznej i duchowej, nieprojekcyjny umysł. Zharmonizowana szyszynka i serce, wejście w stan teta alfa. Czy trzeba się tego uczyć? Nie musisz się tego uczyć z zewnątrz, ale musisz oczyścić percepcję, uwolnić się od lęków i pożądań, zintegrować swoją osobowość z duszą. Wtedy to się po prostu objawia, nie jako czytanie, ale jako wiedzenie. Dodatek numer 6. Moce. Na poziomie 700+ w skali świadomości Davida R. Hawkinsa, zwanej również mapą świadomości, pojawiają się najwyższe duchowe moce, które nie są mocami w sensie ezoterycznej magii, ale przejawem czystej obecności, jedności z Bogiem i absolutnej wolności od ego. Oto jak można to opisać. Poziom 700 000 oświecenie, jedność, Boga świadomość. To zakres poziomu mistrzów oświeconych, takich jak Buddha, Jezus, Ramana Maharshi.
Główne cechy i moce tego poziomu. Zjednoczenie z wszystkim, co jest. Brak doświadczającego i doświadczanego, wszystko jest jednią. Czas, przestrzeń i tożsamość osobowa przestają mieć znaczenie. Pojawia się poczucie bycia wszechobecnym, wszechświadomym i wiecznym. Bezgraniczny pokój i milczenie. Umysł milknie całkowicie. Wszystko jest postrzegane jako doskonałe takie, jakie jest, bez potrzeby zmieniania czegokolwiek. Cudowność istnienia nie w sensie spektakularnym, lecz absolutnym. Cud wydarza się nie przez działanie, ale przez samą obecność. Obecność takiej istoty uzdrawia, transcenduje konflikty, wznosi świadomość innych. Brak działania z intencji osobowej. Żadne ja nie działa, działanie jest czystym przejawem Boga, źródła. Moc działa bezosobowo, jak pole grawitacyjne. Brak ego, totalna przezroczystość. Nie ma lęku, pragnień, emocji w klasycznym sensie. Brak opinii, osądu, przywiązania, wszystko po prostu jest. Słowa i obecność o transformacyjnej sile. Jedno zdanie, spojrzenie, a nawet milczenie takich istot może zmienić życie innych. Mistrzowie ci często niczego nie nauczają wprost, ich obecność jest nauką. Wglądy duchowe, samorealizacje. Nie ma nikogo, kto by działał, wszystko jest działaniem Boga. Świat jest jedynie projekcją umysłu, poza umysłem nie istnieje nic. Nie jestem ciałem ani umysłem, jestem czystą świadomością. Miłość jest tożsama z prawdą. Miłość to Bóg. Znane osoby skalibrowane powyżej 700 według Hawkinsa. Jezus Chrystus 1000, Budda 1000, Krishna 1000, Ramana Maharshi od 720 do 740, Anandamayi Ma 700+, Święty Franciszek 700+, David R. Hawkins, autor, sam twierdził, że osiągnął 1000. Moce duchowe Siddhi mogą się pojawiać, ale nie są celem. Telepatia, uzdrawianie bez dotyku, błyskawiczne rozpoznawanie prawdy, bilokacja, świadomość wielu poziomów jednocześnie, przemiany w polu energetycznym innych osób. Jednak na tym poziomie nie ma pragnienia, by ich używać, bo są one szumem wobec boskiej obecności.